Miasteczko Ravens Hollow było jak każde inne w tej części Nowej Anglii. Małe, spokojne, od lat nietknięte większym postępem cywilizacyjnym. Główna ulica biegła od starego mostu nad rzeką aż do budynku sądu, przy którym kończyło się wszystko, co miało jakiekolwiek znaczenie dla mieszkańców. Były tu sklepy, bar pod krukiem, zakład pogrzebowy należący od pokoleń do rodziny Wescottów, a także maleńka stacja benzynowa, przy której od lat nikt nie naprawiał nawet dystrybutorów paliwa. Mieszkańcy żyli swoim tempem, bez pośpiechu, a plotki krążyły tu szybciej niż jesienny wiatr, który owiewał stare, skrzypiące werandy. Dlatego gdy pewnego dnia na rogu Głównej i Elm Street pojawił się nowy sklep, nikt nie wiedział, co o tym myśleć. Jeszcze wczoraj stał tam opuszczony warsztat szewski starego Lestera Moody'ego, zamknięty od lat i popadający w ruinę. Okna zabite deskami, drzwi przekrzywione, dach pełen dziur. Dziś jednak w tym samym miejscu stał elegancki sklepik z wypolerowanymi szybami, które lśniły w jesiennym słońcu. Nad wejściem widniał szyld z misternie wykaligrafowanym napisem „Sklepik z pragnieniami. Każdy znajdzie tu coś dla siebie”. Słowa te pokryte były złotymi zdobieniami, które, jak twierdzili niektórzy, zdawały się lekko falować, jakby żyły własnym życiem. Wystawa sklepowa była równie tajemnicza. W środku znajdowały się przedmioty, których nie dało się łatwo sklasyfikować. Stare książki z pożółkłymi stronami, lśniące kamienie w odcieniach, których nikt wcześniej nie widział, małe figurki, zegarki o skomplikowanych mechanizmach. Każdy, kto spojrzał na wystawę, dostrzegał coś innego, a im dłużej się przyglądał, tym większe miał wrażenie, że sklep mówi do niego, aż wręcz kusi go, by wszedł do środka. Pierwszą osobą, która zdecydowała się przekroczyć próg, była Penny Hawkins, właścicielka salonu fryzjerskiego Złoty Lok. Zawsze pierwsza we wszystkim, a zwłaszcza w poznawaniu plotek. Wyszła po dziesięciu minutach, trzymając w dłoniach małe, czerwone pudełko. Nikomu nie powiedziała, co w nim było, ale od tamtej chwili jej spojrzenie stało się inne. Młodsze. Jakby w jej oczach pojawiło się coś nowego, coś tajemniczego. Potem przyszli inni. Tom Grady, emerytowany strażak, który od lat zmagał się z samotnością po śmierci żony. Diana Carlson, samotna matka dwójki dzieci, marząca o lepszym życiu dla swoich pociech. Nawet pastor Willard, znany z surowych kazań, spędził tam chwilę i wyszedł z twarzą bledszą niż kreda.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Każdy, kto odwiedzał sklepik, wychodził z przedmiotem, który spełniał jego najgłębsze pragnienia. Penny Hawkins, jak później wyznała przyjaciółce, otrzymała pierścień, który zapewniał jej młodość i urodę.
Tom Grady wyszedł z zegarkiem kieszonkowym, dzięki któremu mógł cofać się w czasie, choćby na kilka minut. Diana Carlson znalazła starą pozytywkę, która podobno miała spełniać życzenia jej dzieci. Jednak każda rzecz miała swoją cenę. I nie chodziło tutaj o pieniądze. Pan Edward, właściciel sklepu, nigdy nie żądał gotówki ani kart kredytowych. Cena jest uzależniona od tego, czego pragniesz, mawiał z uśmiechem, który jednocześnie budził sympatię i niepokój. Czasem jest to coś małego, czasem coś większego. Zawsze jednak uczciwie. Ludzie długo nie wiedzieli, co to dokładnie oznaczało. Aż do dnia, w którym zmarła Penny Hawkins. Znaleziono ją w jej salonie fryzjerskim, z twarzą gładką jak u dwudziestolatki, ale jej włosy były siwe, a oczy puste, jakby życie uleciało z niej w sekundzie. Mimo młodzieńczego wyglądu coś w niej było nienaturalnego. Tom Grady zniknął z miasteczka kilka dni później. Nie zostawił listu ani śladu. Sąsiedzi mówili, że ostatnie noce spędzał, chodząc nerwowo po domu, powtarzając coś o cieniach, które podążają za nim. Diana Carlson zaczęła zauważać, że jej dzieci zmieniają się w sposób, który trudno było wytłumaczyć. Stawały się bardziej posłuszne, wręcz mechaniczne, a ich uśmiechy przypominały maski. W miasteczku zaczęły krążyć coraz bardziej niepokojące historie. Mówiono o śnieżno-białym psie, który pojawiał się w pobliżu sklepiku, zawsze obserwując klientów, którzy wychodzili z tajemniczymi zakupami. Były też opowieści o przedmiotach, które nagle znikały z domów. Jakby sklepik odbierał coś w zamian za ich marzenia. Pewnej nocy, gdy latarnie przy głównej zgasły na kilka sekund, a w powietrzu rozległ się dziwny szum, sklepik zniknął. Została po nim tylko pusta parcela, tak jakby nigdy go tam nie było. A jednak mieszkańcy Ravens Hollow wiedzieli, że istniał. Bo marzenia, nawet te spełnione, nigdy nie znikają bez śladu. Niektórzy twierdzili, że pan Edward pojawił się później w innym miejscu, w innym miasteczku, na kolejnym rogu ulicy, czekając na ludzi gotowych zapłacić cenę za swoje najskrytsze pragnienia. I kto wie, może teraz stoi właśnie w twoim mieście.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!